Nigdy nie wyobrażałem sobie, że pewnego dnia będę musiał napisać coś takiego. Ale odkąd to wszystko się wydarzyło, czuję się, jakbym dźwigał ciężar, którego nie jestem w stanie unieść sam. I być może spisanie każdego szczegółu jest jedynym sposobem, aby nie oszaleć, ponieważ ból, który odczuwam, nie wynika tylko z utraty ukochanej dziewczyny, ale z odkrycia, że zdrada wyszła od dwóch osób, o których nigdy nie sądziłem, że byłyby w stanie wbić mi nóż w plecy. Mojej dziewczyny Karoliny, z którą przeżyłem 4 lata, i mojego własnego brata bliźniaka, Markosa. Tego, który urodził się obok mnie. Tego, z którym zawsze dzieliliśmy nasze życie, a który, jak na ironię, postanowił ukraść mi jedyną rzecz, którą ceniłem najbardziej. Miłość i zaufanie kobiety, którą uważałem za kobietę mojego życia. A pisanie tego sprawia, że przeżywam na nowo każdą sekundę tej przeklętej sceny. Sceny, w której otworzyłem drzwi mojego mieszkania pewnego popołudnia, wierząc, że zastanę tylko ciszę. A może Karolinę w kuchni przygotowującą kolację, jak to czasem robiła. Ale to, co zastałem, było moim najgorszym koszmarem, który urzeczywistnił się na moich oczach, bo tam była ona, naga, a z nią był on, mój brat, ten, który ma moją twarz, ten, którego wielu myliło ze mną, ale który tam nie był już moim odbiciem, był złodziejem, zdrajcą, robakiem, który leżał w moim łóżku. W łóżku, które kupiłem własnym wysiłkiem. W łóżku, w którym tak często leżałem z nią, snując plany na przyszłość. Plany, które obejmowały ślub, ponieważ skrycie oszczędzałem każdy dodatkowy dolar, który udało mi się zgromadzić, aby kupić pierścionek zaręczynowy, i udało mi się już zaoszczędzić prawie 5000 dolarów, pieniądze, które dla mnie były ogromną sumą, ponieważ każdy banknot reprezentował godziny pracy i wyrzeczeń i myślałem o zaskoczeniu jej podczas romantycznej kolacji, prosząc ją o rękę, ale zamiast tego los zgotował mi szok, gdy zobaczyłem ją z Marcosem i w tej chwili całkowicie straciłem kontrolę, rzuciłem się na niego i uderzyłem z całej siły, jaką udało mi się zebrać. Cios, który wydawał się zawierać nie tylko gniew tej chwili, ale wszystkie lata cichej rywalizacji, która zawsze istniała między nami. Ponieważ chociaż byliśmy bliźniakami, nigdy nie byliśmy naprawdę blisko. Zawsze były porównania, zawsze była rywalizacja. A tam udowodnił mi, że jest gotów posunąć się dalej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem. Kiedy oddał mi cios, poczułem, że całe moje ciało płonie nienawiścią. Toczyliśmy się po podłodze, wymieniając ciosy, aż Karolina krzyknęła tak głośno, że obawialiśmy się, że sąsiedzi wezwą policję.
Wstałem, wziąłem torbę, wrzuciłem do niej kilka ubrań i wyszedłem, nie oglądając się za siebie, ale zabrałem ze sobą poczucie, że nic w moim życiu nie będzie już takie jak wcześniej. Kiedy myślałem, że moja rodzina zrozumie powagę tego, co zrobił Marcos, po raz kolejny zostałem zaskoczony, ponieważ moi rodzice, a nawet starsi bracia, postanowili stanąć po jego stronie, mówiąc, że bez względu na to, co się stało, przemoc nigdy nie jest usprawiedliwiona, że mam problemy z gniewem, że stanowię zagrożenie. I nagle ten, który zdradził krew i zaufanie, zaczął być postrzegany jako ofiara, podczas gdy ja byłem traktowany jako osoba niekontrolowana, a oni postawili mi ultimatum, mówiąc, że jeśli chcę nadal być częścią rodziny, muszę przeprosić Marcosa i chodzić na terapię. Jakbym to ja był czarnym charakterem tej historii. Odpowiedziałem, że wolę przeciągnąć twarz po asfalcie, aż zacznie krwawić, niż upokorzyć się przed nim, że jeśli kiedykolwiek znów znajdziemy się w tym samym miejscu, z pewnością powtórzę pobicie. W ten sposób zerwałem kontakty z prawie wszystkimi, pozostawiając tylko moją ciotkę Lucię i kuzynkę Danielę, które jako jedyne były w stanie dostrzec absurdalność tego, co się stało i udzielić mi wsparcia. Przez wiele miesięcy trzymałem się z dala od wszystkich. Próbowałem samodzielnie odbudować swoje życie i po raz pierwszy zacząłem odczuwać odrobinę spokoju, aż zadzwonił telefon i Daniela opowiedziała mi coś, co wydawało się być złym żartem. Marcos i Karolina zaręczyli się niecały rok po zdradzie, a co gorsza, była w ciąży. W tym momencie ziemia usunęła mi się spod nóg, ponieważ chronologia wydarzeń nie miała sensu. Byliśmy nadal blisko do tygodnia, w którym odkryłem zdradę, co oznaczało, że istniała realna szansa, że dziecko było moje. Sama myśl, że moje dziecko będzie dorastało, wierząc, że jego ojcem jest mój brat, dręczyła mnie, ponieważ, mimo że chciałem zapomnieć o nich wszystkich na zawsze, nie mogłem porzucić dziecka, które było moje, a jednocześnie wiedziałem, że żądanie testu DNA wciągnęłoby mnie z powrotem do rodzinnego cyrku. A do tego dochodził jeszcze okrutny szczegół, że będąc identycznymi bliźniakami, zwykłe badanie nie wystarczyłoby. Konieczne byłoby znacznie bardziej zaawansowane i kosztowne badanie, kosztujące tysiące dolarów, co było dodatkowym obciążeniem, ale niepokój związany z niewiedzą był nie do zniesienia. Potem nadeszły urodziny mojej babci, jedynej osoby w rodzinie, która nigdy nie opowiadała się po żadnej ze stron. Poprosiła mnie, żebym przyszedł. Waham się, ale zgodziłem się, wierząc, że wytrzymam 2 godziny w restauracji, jeśli dzięki temu sprawię jej radość. Kiedy przyszedłem, wszystko wyglądało dobrze, aż zobaczyłem Marcosa i Karolinę wchodzących, trzymając się za ręce. Ona już z widocznym brzuchem, a moja mama zawsze gotowa mnie wystawić, krzyknęła na tyle głośno, że cała sala to usłyszała.
Zobaczcie, kto tu jest. Moje dwa dzieci znów razem. Jakby to była scena pojednania, a ja po prostu milczałem, starając się nie wybuchnąć. Ale Marcos nie wytrzymał. Usiadł naprzeciwko mnie i zaczął mówić, jakby nic się nie stało. Powiedział, że chce wyciągnąć do mnie rękę, że chce, żebym był drużbą na ślubie. A ja zaśmiałem się nerwowo i odpowiedziałem, że nie ma nic bardziej absurdalnego niż to, że mężczyzna, który ukradł narzeczoną bratu, chce, żeby ten stał obok niego przed ołtarzem. Karolina próbowała interweniować, mówiąc, że nie zrobili nic, co mogłoby mnie zranić, ale przerwałem jej, krzycząc, że albo jest głupia, albo kłamie, bo zdradzenie kogoś z bratem bliźniakiem może mieć tylko jeden cel – zniszczenie. I dodałem, że to dziecko może być moje i nikt tutaj nie ma prawa udawać, że to normalne. W całej sali zapadła cisza, a moja mama zaczęła płakać, mówiąc, że rujnuje urodziny mojej babci. Ale ja odparłam, że to oni wszystko zrujnowali, ponieważ zdecydowali się zdradzić i kłamać. Wstałam, przeszłam na drugą stronę stołu i resztę wieczoru spędziłam w milczeniu. Ale zanim wyszłam, Karolina zatrzymała mnie na parkingu. Powiedziała, że muszę przestać sprawiać problemy, że dziecko jest Marcosem i że muszę to zaakceptować. Spojrzałem jej w oczy i odpowiedziałem, że jeśli istnieje choćby najmniejsza szansa, że to dziecko jest moje, to się o tym dowiem i nie pozwolę mojemu bratu wychowywać go jak swojego. Zaniemówiła, wsiadła do samochodu i odjechała, a następnego dnia moja mama zadzwoniła do mnie wściekła, mówiąc, że Karolina powiedziała jej, że groziłem jej, że zabiorę im dziecko, co było absurdalnym kłamstwem, a ja tylko odpowiedziałem, że może wierzyć w co chce, ale jeśli w grę wchodzi dziecko, zrobię wszystko, co konieczne, po czym rozłączyłem się i umówiłem się na spotkanie z prawnikiem, który wyjaśnił mi, że nie mogę zażądać dowodu ojcostwa przed porodem, ale mogę złożyć wniosek natychmiast po nim i tak właśnie zrobiłem. Kiedy nadszedł dzień badania, towarzyszyła mi Daniela. Zastałem tam oboje, z wyrazem nienawiści i strachu na twarzach. Marcos próbował mnie obrazić, mówiąc, że jestem żałosny, ale ja tylko odpowiedziałem, że gdyby był tak pewien, że jest ojcem, nie miałby powodu do obaw. Zrobiłem badanie i czekałem 2 tygodnie, które wydawały się wiecznością, nie śpiąc po nocach i rozważając każdą możliwość. A kiedy w końcu przyszły wyniki, nogi mi się ugięły. Dziecko nie było moje i w tej chwili poczułem mieszankę ulgi i szyderstwa, ponieważ nie tylko nie musiałem dźwigać tego ciężaru, ale miałem też gorzką przyjemność wiedzieć, że mój brat był związany z kobietą, która oszukała nie tylko mnie, ale także jego, a moi rodzice, którzy tak bardzo ich bronili, teraz tonęli w wstydzie, że zainwestowali pieniądze w fikcję, a ja byłam wolna, wolna, by zerwać z nimi raz na zawsze.
Kilka miesięcy później dowiedziałam się, że Marcos się rozwiódł, pokonany, upokorzony, a Karolina zniknęła z mapy. Nikt nie wie, kto jest prawdziwym ojcem dziecka, ale w gruncie rzeczy to już nie ma znaczenia, ponieważ w końcu odzyskałem spokój i zdałem sobie sprawę, że czasami życie niszczy wszystko naraz, abyśmy mogli dostrzec, kim naprawdę są ludzie wokół nas. Straciłem kobietę, straciłem brata, straciłem całą rodzinę, ale w zamian zyskałem jedyną rzecz, której nikt nie może mi odebrać. Wolność życia bez przywiązania do kłamstwa. I to, choć bardzo boli, jest warte więcej niż jakikolwiek dolar, który mógłbym wydać na pierścionek lub ślub. Po wszystkim, co się wydarzyło, myślałem, że w końcu zaznam spokoju, że kiedy dowiem się, że dziecko nie jest moje, będę mógł iść dalej, nie oglądając się za siebie, ale nie doceniłem destrukcyjnej siły mojej własnej rodziny, ponieważ nawet po ujawnieniu prawdy, kiedy wszyscy dowiedzieli się, że Marcos ożenił się z kobietą w ciąży z innym mężczyzną, a nie ze mną, i że Karolina oszukała nas obu, mimo to moi rodzice nadal obwiniali mnie, powtarzając, że gdybym nie nalegała na dowód, nikt nie musiałby przechodzić przez tę upokarzającą sytuację, jakbym to ja była odpowiedzialna za zdemaskowanie ich zepsucia, a nie oni sami za to, że zdecydowali się żyć w kłamstwie. I za każdym razem, gdy słyszałam, jak moja mama krzyczy przez telefon, że zrujnowałam szczęście mojego brata. Część mnie zastanawiała się, czy kiedykolwiek naprawdę mnie kochała, ponieważ wydawało się, że w jej oczach nigdy nie potrafiłem zrobić nic dobrze. A to zaczęło mnie dręczyć, ale jednocześnie wzmocniło, ponieważ zdałem sobie sprawę, że gdybym pozostał uwięziony w tej sieci manipulacji, całe moje życie byłoby kontrolowane przez nich. A teraz, gdy byłem wolny, choć z bliznami, mogłem wreszcie zbudować coś własnego. Więc zacząłem koncentrować się na pracy, szukać nowych możliwości. Przyjąłem ofertę w innym mieście, która zapewniała mi lepsze wynagrodzenie i korzyści, o jakich nigdy nie śniłem. Prawie $4000 miesięcznie plus premię i choć wydaje się to tylko szczegółem finansowym, dla mnie było to symbolem, że mogę iść własną drogą, nie zależąc od nikogo. Wynająłem małe mieszkanie, ale tylko moje. A każdy mebel, który kupiłem, reprezentował kawałek niezależności, którego nikt nie mógł mi odebrać. Mimo to widmo zdrady nadal mnie prześladowało i czasami budziłem się zlany zimnym potem, przypominając sobie twarz Marcosa proszącego mnie, abym był drużbą na jego ślubie, jakby można było wymazać wszystko, oraz spojrzenie Karoliny próbującej przekonać wszystkich, że nie chciała mnie zranić.
I w takich momentach czułem ucisk w żołądku, bo bez względu na to, jak bardzo się od nich oddalałem, oni wciąż znajdowali sposoby, żeby mnie z powrotem przyciągnąć. Aż pewnego dnia otrzymałem nieoczekiwaną wizytę Marcosa. Zapukał do moich drzwi z przygnębioną miną. Wyglądał, jakby w ciągu kilku miesięcy postarzał się o 10 lat. Miał zapadnięte oczy, nieogoloną brodę i bez pytania o pozwolenie wszedł, mówiąc, że musi porozmawiać. Chciałem go odesłać, ale coś w jego postawie sprawiło, że się zawahałem. Usiadł na kanapie i zaczął płakać, mówiąc, że Karolina zniknęła. Zostawiła tylko liścik z informacją, że nie wytrzymuje już dłużej i że teraz jest sam, bez żony, bez dziecka, bez niczego. Patrzyłem na niego, nie wiedząc, czy czuję litość, czy pogardę, ponieważ część mnie chciała powiedzieć, że zasłużył na to, że sam sobie wykopał dół, ale inna część pamiętała, że mimo wszystko był moim bratem, a ja nigdy nie widziałem Marcosa płaczącego w ten sposób. Błagał mnie, żebym pomógł mu znaleźć Karolinę. Mówił, że musi zrozumieć, co się stało, że może jeszcze da się to naprawić. A ja wziąłem głęboki oddech, zanim odpowiedziałem, że nie będę się w to angażował, że już zbyt wiele wycierpiałem i że to była konsekwencja jego wyborów. Ale Marcos nie poddawał się. Powiedział, że odkrył, że Karolina była już w związku z innym mężczyzną, zanim zaszła w ciążę, że na jej telefonie były wiadomości do kogoś o imieniu Daniel, wiadomości dotyczące podróży, planów, pieniędzy i że prawdopodobnie to on był prawdziwym ojcem dziecka. I nagle wszystko stało się jasne, ponieważ podczas gdy on mówił, przypomniałam sobie drobne szczegóły. Na przykład kiedy Karolina znikała, mówiąc, że musi odwiedzić matkę, a wracała zawsze z jakimś drogim prezentem, albo kiedy mówiła, że udało jej się uzyskać ogromne zniżki na markowe ubrania. I teraz zrozumiałam, że być może nigdy nie chodziło tylko o nią i Marcosa, być może byłam tylko jedną z wielu oszukanych osób. I ta myśl wywołała we mnie mieszankę obrzydzenia i ulgi. Obrzydzenia, ponieważ zdałem sobie sprawę, że nigdy jej naprawdę nie znałem. I ulgi, ponieważ nagle nie chodziło już o mnie. Nie tylko ja zostałem zdradzony. Ona była po prostu kimś, kto nie potrafił naprawdę kochać. Kimś, kto wykorzystywał ludzi jako drabiny. A Marcos płakał, mówiąc, że wydał ponad 20 000 dolarów na prawników, próbując przyspieszyć rozwód, że jest zadłużony, że nasi rodzice są wściekli, ponieważ część ich oszczędności została wykorzystana na opłacenie wesela, które zakończyło się skandalem, i że teraz nie ma gdzie mieszkać, ponieważ stracił mieszkanie. I poprosił mnie, żebym pozwolił mu spać przez kilka dni na mojej kanapie.
W tym momencie zamilkłem, ponieważ nigdy nie wyobrażałem sobie, że zobaczę mojego brata błagającego o miejsce do spania. Tego samego brata, który ukradł mi kobietę, którą kochałem. Tego samego, który śmiał się z mojego bólu, kiedy próbowałem ostrzec wszystkich, że to dziecko może być moje, a teraz stał tam pokonany. Wziąłem głęboki oddech i powiedziałem: Marcos, dokonałeś swojego wyboru, a ja podjąłem swoją, a moim wyborem jest nie nosić cię na swoich barkach. Nie po tym wszystkim, co mi zrobiłeś. Spojrzał na mnie ze złością. Powiedział, że jestem zimny, że nie umiem wybaczać, a ja odpowiedziałem, że wybaczenie nie oznacza pozwalania komuś na dalsze niszczenie mnie, że wybaczenie oznacza uwolnienie się od ciężaru, a ja już się uwolniłem. Wyszedł trzaskając drzwiami, a ja zostałem sam, ale po raz pierwszy nie czułem winy, czułem tylko spokój, a w kolejnych dniach otrzymałem wiadomości od mojej matki, że jestem okrutny, że Marcos mieszka na koszt przyjaciela, że powinienem był mu pomóc, ale po prostu zignorowałem to, ponieważ w końcu zrozumiałem, że nie mogę uratować nikogo, kto nie chce się uratować i że jeśli nadal będę na to pozwalał, pociągną mnie na dno razem z nimi. I tak po latach życia w cieniu mojej rodziny w końcu zacząłem naprawdę żyć, pracować, oszczędzać pieniądze, podróżować. Kupiłem bilet za $1200 i pojechałem poznać miejsce, o którym zawsze marzyłem. I po raz pierwszy od dawna byłem sam, ale wolny. I zrozumiałem, że największym zwycięstwem nie było udowodnienie, że dziecko nie było moje, ani zobaczenie upadku Marcosa, ale spojrzenie w lustro i świadomość, że przetrwałem to wszystko, nie stając się taki jak oni.